Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu o myślach, uczuciach i zamiarach Waszej osoby, osoby z Waszego serca, z Waszych myśli. Ten rozkład jest rozkładem dla trygonu ognia. Zobaczymy, jaka jest tutaj energia. Czytanie będzie dla każdego ze znaków z osobna, więc oddzielnie dla baranków, strzelców i lwów. Czasówka jest w opisie. Zachęcam Was do tego, żebyście oprócz znaku słonecznego zobaczyli także księżyc, ascendent, znak wenusowy. Być może tam też będą jakieś informacje dla Was. No i czytanie jest czytaniem bezterminowym, także wtedy, kiedy na nie traficie, wtedy będzie obowiązywało. I jest to także czytanie ogólne, także nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Okej, no dobrze, to przechodzę do baranków. Zobaczmy sobie baranki. Co tam u Waszej osoby? Jakie są myśli Waszej osoby? Co osoba z myśli i serca baranka czuje do niego? Jakie są myśli osoby? Mhm. Okej, mamy tutaj królową buław i ósemkę buław. Już sobie to jakoś tutaj poukładam. Dobra, królowa buław i ósemka buław. Co tutaj jeszcze w myślach? Jakie są myśli osoby z serca, z myśli baranka? Jakie są myśli osoby? Mhm. Dobra, jakie są uczucia? Zobaczymy sobie od razu wszystkie aspekty. Mhm. Dobra, diabeł. Jakie są uczucia? A, dziewiątka pentakli i czwórka mieczy. Ok. A jakie są zamiary? Jakie są zamiary? Pamiętajcie, że zamiary to są potencjalne działania. Tutaj bardzo często wychodzą wtedy różnego rodzaju blokady, rzeczy, które są do przepracowania, także zamiary nie zawsze są równoznaczne z działaniem. Teraz sobie zobaczymy, coś nam się tu wyrywało. Mhm, as kielichów. Mhm, siódemka mieczy i coś nam tu wyszło jeszcze. I kochankowie, ok. A na spodzie mamy maga. No dobrze, baranki. Słuchajcie, jeśli chodzi o myśli waszej osoby, mamy tutaj królową buław, ósemkę buław i pazia kielichów. Wasza osoba myśli o was jako bardzo atrakcyjnych, bardzo pociągających, bardzo takich um, pewnych siebie, odważnych, znających swoją wartość. Tak postrzega was wasza osoba. I wasza osoba myśli o komunikacji z wami. I to takiej pasjonującej, takiej To może być wiadomość wysłana gdzieś jakimś komunikatorem albo es em esem, natomiast tutaj jest chęć komunikacji z Wami i to jest w myślach Waszej osoby. Po prostu bardzo się podobacie swojej osobie, jesteście bardzo atrakcyjni w jej oczach i ciężko jest jej o Was zapomnieć. Tak naprawdę powiedziałabym, że nie wyszliście z głowy Waszej osoby. Jeżeli nie macie kontaktu, to ten, te myśli nadal są na Wasz temat. Paź kielichów mówi o tym, że tutaj jest jakieś zauroczenie i jest też jakaś chęć zaproponowania Wam czegoś, co będzie mogło się rozwijać, e, jakiejś randki, jakiegoś spotkania, jakiegoś takiego romantycznego gestu. Być może Wasza osoba jest artystą, artystką i coś dla Was tworzy i będzie chciała Wam to zaprezentować. Natomiast tutaj w myślach faktycznie jest um, dużo skupienia na Was, dużo myśli o Was, o komunikacji z Wami. No i też takie właśnie myślenie, um, powiedziałabym takie bujanie w obłokach w ogóle i takie rozmarzenie się na Wasz temat. Także tutaj jest tego typu energia. Jeśli chodzi o uczucia, mamy diabła, mamy dziewiątkę pentakli i mamy czwórkę mieczy. Wasza osoba może obsesyjnie o Was myśleć, ale może też bardzo szybko wpaść w ogóle, tak czuję, w jakiś taki wir uczuć. Możecie być bardzo uzależniający dla tej osoby, o której tutaj myślicie. Może być taka energia trochę, jakby wasza osoba nie chciała Wam pozwolić się odsunąć od siebie, tylko tak Was, wiecie, właśnie z tym diabłem dla siebie i tylko dla siebie zatrzymać. Także tutaj pod tym kątem bądźcie ostrożni, bo no jeśli chodzi o tego diabła w uczuciach, to mam takie poczucie, jakby właśnie ta wasza osoba bardzo Was chciała dla siebie tylko zatrzymać. Jakby nie dawała Wam być może nawet takiej przestrzeni dla Was samych, tak? Wasza osoba pokazuje mi się jako najprawdopodobniej singiel, ktoś, z, ktoś, kto z nikim się nie spotyka, ale wasza osoba doświadczyła zranienia kiedyś w przeszłości, z którego jeszcze się leczy, jeszcze tutaj się leczy, jeszcze pracuje tutaj, przepracowuje jakieś tematy odnośnie tego, tych poprzednich zranień. Natomiast generalnie wasza osoba, powiedziałabym, że jest stabilna w uczuciach. To nie jest ktoś, kto będzie chciał, nie wiem, tutaj jakoś kombinować, tak? Tylko po prostu może tak bardzo być zafiksowana na waszym punkcie, że będzie po prostu ciężko się od was uwolnić tej osobie, wiecie, albo wam od niej raczej tutaj, coś takiego widzę. Natomiast tutaj jest taka mm, radość z życia, cieszenie się chwilą, więc wasza osoba gdzieś próbuje to balansować, tak? Tą taką obsesyjkę na waszym punkcie, no i jeszcze gdzieś się ulecza po takich poprzednich zranieniach. Tutaj jeśli chodzi o zamiary, mamy kartę Asa Kielichów, mamy siódemkę mieczy i mamy kochanków. Ja mam takie poczucie, jakbyście to wy być może byli w relacji jakiejś.
Hmm. Um, jakbyście to wy byli w jakiejś relacji, wasza osoba chciała wam dać ten kielich z uczuciami, ale no nie do końca może wam go dać, bo jest ktoś jeszcze tutaj. E, czyli tak jakby ktoś po waszej stronie był. Najprawdopodobniej, tak myślę. Może być też tak dla części z was, że e, wasza osoba jest w relacji, w sensie ta osoba, o której myślicie, tak, e, jest w związku, natomiast powiem tak, mimo tego, że jest w związku, wy jesteście w myślach tej osoby. I jej zamiary wtedy no, nie do końca by były takie szczere, tak, w sensie no, nie do końca takie czyste pod kątem no, i was, i tej osoby, z którą jest na stałe związana, bo tutaj jest ta siódemka mieczy, czyli przychodzi jej przez myśl taka, przechodzi jej przez myśl takie coś, żeby właśnie no, być może zaryzykować i spróbować tutaj z wami, ale nie do końca jawnie, może być coś takiego. Natomiast jeżeli wasza osoba wiecie, że jest sama i nie spotyka się z nikim, to po prostu ma nadzieję, że to wy zrezygnujecie z kogoś i będziecie tutaj um, z nią się spotykać, że podejmiecie decyzję, bo tutaj jest ta pasja, jest to połączenie, jest ta energia taka wspólna między wami, ta chęć tworzenia. Um, tutaj w ogóle możecie też mieć właśnie połączenie dusz, ale jest to takie silne przyciąganie, jest to taka pasja i, i no ta niemożność <laughs> właśnie uwolnienia się od was, tak? Więc wasza osoba patrzy na was jako takich bardzo pociągających, tak? Wręcz właśnie, tak jak mówię, tak ciężko się oprzeć waszej osobie. Natomiast tutaj jest chęć ofiarowania tego kielicha, czyli rozpoczęcia jakiegoś takiego nowego początku uczuciowego. Mag w tle mówi o tym, że wasza osoba, mam wrażenie, będzie używała wszystkich swoich możliwych i dostępnych przez nią środków do tego, żeby was przekonać do niej. Natomiast jeżeli wasza osoba z kimś jest, weźcie to pod uwagę jako taką, wiecie, radę na ostrożność waszą, tak? Żeby tutaj za szybko w to nie wchodzić i upewnić się, że na pewno wasza osoba jest stanu wolnego, bo energia maga w tle może też mówić tutaj o manipulacjach różnego rodzaju. Natomiast generalnie, jeżeli wasza osoba nie spotyka się z nikim, wy jesteście tego świadomi, jesteście tego pewni, no to wtedy to oznacza, że wasza osoba będzie próbowała wielu różnych możliwości i form dotarcia do was, żeby was przekonać do siebie. Zobaczmy, jaka jest wiadomość od waszej osoby. Jaka jest wiadomość od waszej osoby? Um, no tak, tutaj zawsze wiedziałem, zawsze wiedziałam, że jest w tobie coś innego, że się wyróżniasz, przyciągasz też właśnie tym, tą swoją odmiennością taką. I co tu jeszcze mamy? Nikt nigdy nie będzie się z tobą um, porównywał, tak? Tutaj nie ma, nie ma porównania, nikt inny um, no nie, nie jest na równi z tobą, tak? Nie można ciebie z nikim porównać. Um, także tutaj jest tego typu energia. Dajcie znać, jak to z wami zarezonowało, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie lajka, komentarz, subskrypcję, jeśli dacie znać, jak taka forma czytań wam się podobała. I do zobaczenia następnym razem, baranki.
A ja zapraszam lewki. Lewki, witam Was na Waszym czytaniu. Zobaczymy sobie, jakie są myśli, uczucia i zamiary Waszej osoby. Zacznijmy od myśli. Jakie są myśli osoby z serca i z myśli lewka względem lewka? Mamy siódemkę mieczy. Wow, strasznie dużo kart nam się posypało, ale weźmiemy je. Tutaj jest karta świata z kartą śmierci i wypadła też trójka mieczy. Ok. Jakie są uczucia względem lewka? Jakie ta osoba ma uczucia względem osób spod znaku lwa? Jakie są uczucia? Jakie są uczucia? Szóstka mieczy, dziewiątka kielichów, dziesiątka monet i tutaj jeszcze coś nam się wrywało i król e, mieczy. A jakie są zamiary? Pamiętajcie, że zamiary to są potencjalne działania i nie zawsze e, te karty, które tutaj wypadną, gwarantują to, że faktycznie wasza osoba się odezwie albo zadziała w waszym kierunku. Także weźcie to pod uwagę. Jakie są zamiary względem lewka? Mamy wisielca, rycerza buław, królową mieczy. No dobrze, i na spodzie jest rydwan. Ok, lewki. Jeśli chodzi o Was, o myśli Waszej osoby, to tutaj mamy siódemkę mieczy, mamy kartę świata z kartą śmierci i odrodzenia i mamy trójkę mm, mieczy. Pierwsze, co do mnie przyszło, to to, że ktoś tutaj narozrabiał, najprawdopodobniej dopuścił się jakiegoś czynu, który no, zakończył tę relację albo doprowadził do pewnego rodzaju tutaj jakiejś separacji, zwiększenia dystansu między Wami. Natomiast tutaj jest takie działanie za plecami czyimiś, czyli Wasza osoba może myśleć o tym, żeby to zrobić, albo żeby, albo że coś takiego już zrobiła. I teraz tak, ta karta świata i karta śmierci mówi o tym, że tutaj jest chęć zamknięcia jakiegoś cyklu, który niekoniecznie Wam najprawdopodobniej sprzyjał i wprowadzenie transformacji do tej relacji, do tej znajomości. Czyli wiecie co, ja mam takie poczucie, um, to będzie dla części z Was, że Wasza osoba wcale nie ma dobrych intencji względem Was. Niestety tak to tutaj czuję, że część, do części z Was oczywiście to nie dla, nie dla wszystkich. Natomiast tutaj generalnie jest taka energia, że Wasza osoba chce coś zrobić za Waszymi plecami um, i uzyskać pewnego rodzaju zmianę w statusie między wami, tak? Czyli na przykład w tym, żebyście jednak mieli ten kontakt, albo żebyście się zbliżyli do siebie i zrobi to, że tak powiem, no właśnie jakimś takim podstępem. I tutaj jest ta trójka mieczy. Wasza osoba w ogóle może zdziała-, działać z takiego punktu złamanego serca, czyli coś jest nieuleczone i zrobić to w ramach zemsty na przykład. Ale w ogóle mam poczucie, że tutaj jest jakaś nieuleczona energia. Natomiast generalnie, jeżeli tutaj jeszcze coś dodam, uważajcie na tę osobę i na jej działania, bo mam poczucie, że no myśli nie są zbyt optymistyczne, tak? I to może też doprowadzić do waszego złamanego serca. Natomiast może być też tak, że jeżeli wasza osoba coś już przeskrobała, to po prostu ma nadzieję, że wy jej wybaczycie. No, bo ona w myślach ma cierpienie, tak? Ma cierpienie swoje, ma cierpienie wasze i generalnie liczy tutaj na transformację. Ok, jeśli chodzi o uczucia, mamy szóstkę mieczy, mamy dziewiątkę kielichów i dziesiątkę monet razem z królem mieczy. No cóż, tutaj jest chęć, że tak powiem, uzdrowienia, wypłynięcia na takie spokojne wody, wyjaśnienia sobie pewnych kwestii uczuciowych. Wasza osoba też ma nadzieję na to, że po prostu będzie spełniona w miłości i że będzie szczęśliwa. Teraz może być singlem, singielką, natomiast generalnie jest tutaj taka chęć wymanifestowania sobie takiego spełnienia emocjonalnego. No i tutaj jeśli chodzi o uczucia, może być tak, że faktycznie jest jakaś rodzina w tle, tak? To dla części z Was. Natomiast jeżeli nie wiecie o tym, że jest rodzina w tle, to Wasza osoba też tak myśli o tym, żeby no te uczucia były takie, wiecie, długoterminowe, że jeżeli już w kogoś zacznie inwestować, to tutaj może coś takiego się pojawić, że właśnie Wasza osoba będzie chciała, no żeby to trwało dłużej. Także tutaj generalnie powiem tak, między myślami a uczuciami jest delikatna rozbieżność. Wasza osoba tak jakby na poziomie umysłu uprawiała czarnowictwo, a na poziomie serca miała nadzieję na to, że coś się powiedzie, że coś się ułoży, że będzie szczęśliwa, że uda jej się stworzyć rodzinę. Także tutaj mam poczucie, jakby wasza osoba nie do końca była uleczona z czegoś, bo tutaj jest coś nieprzepracowane jak dla mnie. Na poziomie myśli jest coś innego i na poziomie uczuć też jest coś innego. Także tutaj tego typu energia. Natomiast generalnie no jest ta myśl o rodzinie w przyszłości. <clears throat> Jeśli chodzi o zamiary, to tutaj mamy wisielca, mamy rycerza buław i mamy królową mieczy. Wasza osoba jest w zawieszeniu takim i sobie teraz obserwuje sytuację, przemyśla sobie różne rzeczy, natomiast gdzieś tam w perspektywie przyszłości, nie powiedziałabym, że jakiejś super najbliższej, wasza osoba wyjdzie z inicjatywą. Generalnie wie, że będzie musiała wyjść i zrobi to w taki przemyślany sposób.
Natomiast yy, nie prędko, nie prędko. Na razie sobie po prostu obserwuje yy, i przemyśla pewne rzeczy. Przemyśla też najprawdopodobniej te działania, które chciałaby podjąć w przyszłości. Natomiast jeżeli wiecie, że wasza osoba ma rodzinę, to w myślach i w zamiarach jest tutaj skierowanie się ku tej rodzinie, ku tej stałej partnerce, partner, partner, ku partnerce lub partnera, <laughs> do partnera, tak? Chodzi po prostu o to, że wasza osoba będzie skupiona bardzo mocno na tej osobie, z którą już jest w relacji, jeżeli jest w relacji. Także dlatego to zawieszenie między wami się gdzieś tam może przedłużać. Ale tutaj jest też taka energia właśnie takiego, takiej stanowczości. Myślę, że wasza osoba y, będzie myślała o tym, jak y, tutaj wyjść z działaniem, ale nie spodziewałabym się tego za prędko. Mamy tutaj rydwan, czyli takie wzięcie spraw w swoje ręce. No gdzieś tam kiedyś faktycznie wasza osoba, myślę, że będzie tutaj otwarta na jakąś właśnie współpracę, być może na uleczenie tego, co jest między wami, ale tu jest potrzeba jeszcze rozważenia czegoś u waszej osoby. Także ona się teraz będzie przyglądać, będzie sobie teraz analizować, no ale w końcu wyruszy, tak? Bo tutaj faktycznie jest świadomość tego, że trzeba będzie w końcu zrobić krok w przód. No dobrze, zobaczmy, jaka jest wiadomość od waszej osoby. Jaka jest wiadomość dla lewka od osoby z ich serca, z ich myśli? Jaka jest wiadomość? Um, nadal bardzo mnie przyciągasz. Nadal czuję to przyciąganie do ciebie. Jaka jest jeszcze wiadomość? Ok, razem pracujemy um, ku zjednoczeniu, nawet jeżeli tego nie widzisz. Czyli jeżeli tutaj jest dystans i wy nie wiecie, co wasza osoba robi, to ona gdzieś tutaj faktycznie działa po swojej stronie. Wy najprawdopodobniej działacie po swojej stronie po to, żebyście kiedyś tam w przyszłości mogli faktycznie um, no, ten kontakt, żeby mógł się odnowić, tak? Żebyście oboje byli szczęśliwi. Także to tutaj tak wygląda dla Was, lewki. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało. Taka no nietypowa historia, powiem szczerze. Ale może do kogoś to było faktycznie kierowane, także dajcie znać. Ok, i zapraszam strzelce. Strzelce, zobaczmy sobie, co w myślach Waszej osoby. Jakie są myśli osoby z myśli z serca strzelca? Jakie są myśli względem strzelca? Wow, ale nam wypadło. Dobra, mamy cesarzową i mamy wisielca. Wow, dobra, znowu wypadło. Mamy asa pentakli. Co w uczuciach? Co w uczuciach względem strzelca? Co w uczuciach względem strzelca?
Mhm. Mamy sprawiedliwość i dziewiątkę e, mieczy. Co w uczuciach względem strzelca? Piątka kielichów. A co w zamiarach? Pamiętajcie, że zamiary to są potencjalne działania i one nie zawsze się będą równały jakiejś akcji w waszym kierunku. Tutaj mamy dziesiątkę buław. Coś mi się tu wyrywało jeszcze. Trójka kielichów i czwórka mieczy, a na spodzie mamy kochanków. Dobra. Strzelce. W myślach jest cesarzowa i wisielec, który, którzy wypadli razem i tutaj mamy asa pentakli. Wasza osoba, wy w ogóle najprawdopodobniej teraz nie macie kontaktu ze sobą. E, tutaj coś wisi w powietrzu. Albo jeżeli macie kontakt, to jest jakiś temat niedokończony. Być może coś związanego z za-, założeniem jakiejś działalności, e, ale może być też coś odnośnie dzieci, zakładania rodziny, wchodzenia na wyższy poziom. E, generalnie, jeżeli macie kontakt, to wasza osoba myśli o tym, żeby właśnie wam zaoferować jakieś wejście na wyższy poziom tutaj w waszej relacji, żeby wam zaproponować jakiś kolejny etap. Tylko ona jeszcze to rozważa. Zastanawia się pewnie, wie, wiecie, nad tymi konsekwencjami tej decyzji, tak? Czyli jak bardzo to zmieni nasze życie później. E, natomiast tutaj jest generalnie jakieś zawieszenie, czyli może być tak, że nie ma tego kontaktu, no to wtedy wasza osoba myśli o tym, żeby ten kontakt odnowić, żeby wam zaproponować coś takiego długoterminowego, atrakcyjnego w waszych oczach, ale ona chce to dobrze przemyśleć. Także tutaj nie będzie żadnych raptownych, takich nieprzemyślanych decyzji w waszym kierunku, bo wasza osoba tak bardzo odpowiedzialnie, widzę, podchodzi do tego. Dobra, później mamy dziewiątkę mieczy, która wypadła ze sprawiedliwością i mamy piątkę kielichów. No tutaj jest jakaś rozpacz. Jakaś rozpacz, jakiś brak, jakiś smutek. No nie zdziwiłabym się, gdybyście faktycznie tego kontaktu nie mieli. No to jeżeli tak jest, to wasza osoba bardzo cierpi z tego powodu i jej zależy na tym, żeby tutaj wprowadzić jakąś równowagę do waszej relacji, do waszego związku, do waszej znajomości, bo po prostu czuje brak, czuje smutek, że was nie ma w życiu tej waszej osoby. Także tutaj jest, są najprawdopodobniej bezsenne noce, jest dużo smutku, żalu, cierpienia, skupienie na tym, co nie wyszło, ale jest też właśnie no, ta chęć wprowadzenia balansu, więc tutaj wasza osoba wierzy w to, że mimo wszystko ta harmonia nadejdzie, że będziecie mogli ten, no, tym uczuciem się cieszyć, tak? I wasza osoba też, bo aktualnie w sercu jest dużo cierpienia, dużo bólu. Dobra, jeśli chodzi o zamiary, mamy dziesiątkę buław, trójkę kielichów i czwórkę mieczy. Możliwe, że wasza osoba myśli o jakiejś przeprowadzce, o jakiejś podróży, o tym, żeby zakończyć jakiś taki trudny cykl, albo jeżeli wiecie, że wasza osoba się y, przeprowadza, to faktycznie ona gdzieś tutaj dopina jakieś y, z tym związane tematy i chce to za sobą też już zamknąć, bo tutaj widać to zmęczenie tym procesem. Natomiast wasza osoba w ogóle może myśleć o tym, żeby gdzieś tam się do was na przykład bliżej przeprowadzić, jeżeli to byłoby powiedzmy jakimś takim tematem problematycznym, tak? To tutaj jest generalnie myśl o tym, natomiast jest, jest też bardzo dużo chęci i takiego zamiaru właśnie ku temu, żeby no, zakończyć jakiś taki bardzo trudny czas w Waszej znajomości, żeby tutaj, wiecie, zakończyć to cierpienie, zakończyć to, co do tej pory było takie ciężkie, niewyjaśnione być może, uzdrowić te relacje, móc się cieszyć z tego, że Wy jesteście razem, z tego partnerstwa, po prostu mieć taką lekkość w życiu, optymizm, cieszyć się każdym dniem. No i tutaj jest czwórka mieczy, czyli właśnie uzdrowić być może siebie, uzdrowić albo to, co właśnie w tej relacji nie do końca wyszło, żeby generalnie sprawy wyglądały optymistycznie, tak, żeby tutaj wszystko się ułożyło. Jeżeli była tu jakaś kłótnia, to wasza osoba na pewno myśli o tym, żeby to uleczyć. Zależy jej na tym, żebyście mieli dobry kontakt ze sobą. W tle mamy kochanków, czyli jest tutaj ta pasja, jest przyciąganie, jest namiętność. Tutaj jest też nawet bardzo możliwe właśnie takie poczucie połączenia, tak, tej więzi takiej duchowej ze sobą nawzajem. Także tutaj bardzo duży taki pociąg fizyczny też w waszym kierunku jest ze strony waszej osoby. Mamy dziewiątkę kielichów, no właśnie wasza osoba dąży do tego spełnienia, do tego, żeby manifestuje najprawdopodobniej też w ogóle życie takie szczęśliwe, spełnione. No i tutaj jest paź kielichów, czyli dużo właśnie takich romantycznych myśli o tym, co by było gdyby, tak? Takiego rozważania właśnie, jak ta relacja może wyglądać, co wasza osoba może wam tutaj zaproponować, takiego romantycznego też. No dobrze, okej. Zobaczmy, jaka jest wiadomość od waszej osoby w takim razie. Coś tu wypadło. Chciałbym, ym, chciałbym lepiej Cię traktować w przyszłości, tak? Czyli tutaj coś możliwe, że Wasza osoba wywinęła i teraz tego żałuje, tak? Ma nadzieję, że... To znaczy tak, żałuje, że zachowała się źle. O. Chciałbym Cię lepiej potraktować, czy chciałabym Cię lepiej potraktować w przyszłości. To jest tego typu energia. Może jeszcze jedną kartę poproszę. Chcę się z Tobą połączyć, no właśnie, chcę tutaj tej jedności, tego takiego... Mm, zjednoczenia, czyli tego takiego ponownego po prostu odnowienia kontaktu, tak? Także tutaj e, wasza osoba no tęskni, tęskni bardzo za wami. Dajcie znać, jak to z wami zarezonowało. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie komentarz, lajka, subskrypcję i do zobaczenia następnym razem.